Muszę zagrać 6 rund w Lola, żeby dostać rangę. Jest niedziela, tak?
Start.
20:30.
No.
Nie, nie startuję.
Startuj. Nie, wcale.
W ogóle teraz nie, to ja zacząłem rysować tego, Turtwinga. To nie?
Mhm. No.
I kurwa, chyba źle go narysowałem. <laughs>
Nie wiem.
Bo ja się biorę i ten, na rysunkach, nie? Znajdę jakiś rysunek, kurwa, próbuję go przerysować jakoś w oczach, najwyżej coś tam te jakieś swoje detale. Ale to chujowo wychodzi mi tak czy siak. Potem spróbuję narysować Charmandera.
Charmander ma ci wejście, to jest najlepsza Pokémon. <laughs> Najlepsza Pokémon oczywiście.
<laughs> Najlepsza Pokémon, tak. Bo Polska to trudne języki.
Pikachu! I'm a fucking Pikachu.
Nie, najlepszy Pokémon to i tak jest Turtwig, to jest kurwa zajebiste drzewo.
Nie, nie, nie cierpię go, ale to inna sprawa.
Czemu go dzieci zajebisty Pokémon?
Lustro, znaczy nie lustro, tylko music box.
O, ja sobie już użyję.
To użyj.
Nie używaj go!
Proszę, użyj. Śmiało.
Nie! Nie!
Proszę, Tiger, chodź, śmiało, użyj sobie.
Nie!
Chodź, użyjemy. Chodź, proszę. Użyj sobie.
Chowajmy się w kuchni, tam wiecie, ja nawet że ja umrę.
Ja mogę umrzeć.
Tam...
Ja mogę się poświęcić.
Za tym... Gdzie jest ten Music Box?
Ja mam w ręku.
Rzuć mi go.
Poczekajcie.
Wiesz, co by było najgorsze, jakbym mi z klikiem kliknął prawy i ci wyrzucił.
Chodźcie do... Nie, tam się nie chodźcie, chodźcie do kuchni się schować. No zaraz je tu się w kuchni zrespię. Idziecie?
Nie.
Tak, tak.
Dawaj.
Karolina, Tatiana?
Możesz użyć, możesz użyć.
Nie, nie używaj.
Ja się tutaj też chowam.
Poczekaj, nie używaj, okej? Powiem ci, kiedy użyć.
Gdzie wy jesteście?
Bo mnie zabijesz.
Ja jestem schowana.
Ja też.
A ty poczekaj, Tiger, ja jeszcze nie jestem. Dobra, możesz już chyba odpalać.
Żeby się gdzieś schować.
Odpaliłeś?
Odpalaj.
Chcecie się gdzieś schować, co nie?
Ja jestem w swoim hiding spotu. Dawaj, odpalaj i ten.
Gdzie wyście się pochowali?
Ja się pochowałem,
Tajemnica.
ja wziąłem hiding spot mój, czyli za kołyską w ten, u góry.
Ja w łazience. A ja w łazience.
Nie jest u mnie. U kogo jest?
Gdzieś cicho.
Weź pochodź, jak jesteś na górze gdzieś tam.
Jest u mnie. Słyszę za ścianą po prawo, że słyszę. Tylko nie wiem, czy to jest u mnie, czy na dole tam. Już koniec?
Na strychu. Tak, to ona jest chyba na strychu, wiecie?
A wiecie, gdzie ja miałam spota? Za drzwiami. Na dworze.
Widziałem właśnie.
Tutaj ona, zobaczcie.
Widziałem na strychu.
<laughs>
Zobaczcie, ona jest chyba tam, bo słyszałem ją z tamtej strony, ale nie wiem, czy ona też nie jest na dole.
Ona jest strasznie daleko.
No wiem, ona gdzieś tutaj była.
Już? Koniec?
Słyszałem ją gdzieś tutaj.
A ona ma parawaną tutaj już.
Koniec?
Tak, już dawno.
Give us a sign, please.
To gdzie ona jest?
No.
Nie wiemy. Na górze albo na dole.
Na górze albo na dole.
Chociaż nie, ona musi być chyba na dole w jakimś pokoju bardzo dalekim, bo ja byłem w nigdy.
Ja wiem, tam jest taki pokój dalszy.
Ja jej w ogóle nie słyszałem.
Ja też jej prawie, że nie słyszałem. Tutaj, zobacz. Jest tam daleki taki pokój.
Zobaczymy.
Zobacz. Tutaj. O nie, u góry.
Otworzyła drzwi.
Czyli dobrze.
U góry?
Mówiłem.
To ona strasznie cicha jest.
Tutaj. Bardzo. Ona tutaj jest.
Chyba, że to są te twinsy.
Tutaj. Odciski palców. Tu jest.
Chyba tam dalej, wiesz?
Weź to chyba zobaczyć tą mordę.
A, dobra, sorry.
Pokazała się. Zniknął, jak zrobiłem mu zdjęcie tylko.
Fantom. To może być fantom.
Piątka, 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 jest pięć, jest pięć, jest pięć.
Ale mamy zdjęcie ducha.
To nie może być fantom.
Dobra.
Odciski i piątka, tak?
No tak. Mining Obey Gorilla Jean. Po części mało straszne duchy. Po części są...
Ej, co jest? Nie mogę się ruszyć. Co jest? Ej, jak weźmiecie sobie, klikniecie Alt, jak będziecie sprintować i w przód iść, to was zatrzyma. W jakiejś chwili.
Nie. A faktycznie.
Nie zatrzymuje.
Ja idę cały czas dalej.
O, zatrzymało mnie.
Mnie nie zatrzymuje też.
No to jest właśnie dziwne.
Serio chodzę.
Jak klikniesz lewy Alt, nie prawy.
Ja zawsze klikam lewy. Kto klika prawy alt?
Ja nigdy. Ja lewy.
No właśnie.
Bo on jest do błania.
Idziemy do domu. Halo.
Ja muszę wziąć tabletkę, bo umrę.
Ile ty miałeś sanity?
27.
Co?
Użyłem pozytywki przecież.
No tak, ale ona tak zdziera psychę?
Chyba tak.
Ze 100? No w sumie ty się jeszcze patrzyłeś na niego.
Chodźcie tu ze mną.
Patrzyliśmy się na niego. Ja jestem Tiger, nie bój się.
Ja idę po inny osprzęt.
Ale oczywiście 17 stopni 5 dobra, 5
Ty, ale on jest tutaj, w tej okolicy. Trzeba przełożyć bardziej krótce tam. Bo on tutaj się nie dość, że pojawił, to jeszcze tamten.
Może w tym miejscu nie. Otworzę drzwi.
Zobaczę. Piątka!
Zdjęcie, jak masz aparat.
No bo wiadomo, że piątka.
Ale już zrobiłem.
Ale jeszcze raz, interakcja.
On zamyka sam drzwi. To jest niepokojące. Zrobiłem odciski palców na drzwiach.
0,3 mogą być mroźne, ale nie jest ten. Widzę trochę krucyfiksa.
O! Nie wiem, czy to była z bliska latarka Karoli, czy...
0,6.
Ja weź wyłącz. Jest irytujące. Trója. Co? Halo?
Co?
Ej, ja tylko sobie popchałem lekko drzwi, a one się zamknęły i ten, zbagowały. <laughs> XD? Zaraz, zrobiłem tak. O, zobacz. Co się dzieje?
0,7.
Zobacz.
Ale zostaw je otwarte. Zostaw je otwarte.
O.
Możemy zgasić światło, prąd na chwilę?
Nie. Zostaw je.
Bo on będzie chuchał.
Tam jest. Tam jest prąd. Tam, gdzie zamknął drzwi.
Chodzi o to, że jest 0,3 i nie wiem, czy nie będą mroźne.
Nie, to nie zależy od korków. Tyle razy ci już mówiono.
Docy!
O, docy.
Gorio.
Gorio.
Ale docy się dopiero pojawiły, jak wy wyszliście z pokoju.
No bo Gorio nie pokazuje się, kiedy ktoś jest w środku.
No wiem, dlatego stałam i czekałam. Już miałam wam powiedzieć, żebyście wyszli na chwilę.
Mam 15 sanity, ojeju. Biorę tapsa.
No to wy uciekacie, ja tu stoję.
Też dodałam kilka rzeczy. Trochę.
Nie no, znowu!
Nie! Nie!
Was łby bolą.
Nie.
Ja nie.
Ja się obrażam, ja nigdzie nie idę.
Ja też. Ja zgłaszam przeciw. To jest oszustwo.
Ja nie przyjmuję sprzeciwu.
Ja biorę przeciw, dlatego że ciągle my chodzimy na misję. Chodźcie, jedziemy. Nie ma sensu.
Chodźcie. Gdzie Tiger?
<laughs> Czekam, aż zrobicie misję.
Gdzie Tiger? Gdzie ten gnój?
Gdzie ten gnój?
Gdzie jest Tiger? What the fuck?
No czekam, aż zrobicie misję, mówię przecież.
Ja się bawię kamyczkami.
A ja nie robię misji.
Ja też nie. Już w tamtej robiłam. Można na ten kamień wejść? Nie.
Nie śledź mnie.
Będę.
Nie. Tu jest stalkowana.
O, dynię znalazłam.
Nie, no dobra, wracaj do tego wana, Tiger.
Nie, się schowałem, szukajcie mnie.
Undecided gra w DBD.
Chodź. Kto?
Maciek.
Ciekawe, czy mnie znajdziecie.
A jesteś w domu czy na zewnątrz?
Szukajcie, aż znajdziecie.
Widzę cię, gnoju.
Spierdalaj, to moje miejsce, won.
<laughs> Widzę. Chodź tu!
Utknąłem, czemu nie mogę? Aha, przed tą... Aha, tak nie przejdę, ale tak jak jestem, to przejdę, co nie?
Jestem na dyni.
Byłeś na dyni.
O, konflikt. No dobra, to jedziemy.
Coś tu brakuje.
No nie, no nie, muszę teraz... Aha.
Nadal kogoś brakuje.
No właśnie, wiem. A na mnie gadali, że czekają. Chodźcie.
Gdzie uciekasz?
No wsiadajcie. No wsiadajcie.
Karolina jeszcze nie stoi. No Karolina, wejdź do wana.
A, aha, idę do domu. Zostańcie, może mnie zabije. Dzięki.
Wracaj się tu.
Czemu to poleciało tutaj?
Aha, dzięki, zobaczcie, gdzie jestem.
Dobrze, stój tam.
No i chciałem zrysować teraz, widzisz? <coughs> Gardio.
Dobra, ja lecę.
Na razie.
Dobra.